Witajcie, z tej strony Emek i...
Jumper Dawidzio.
No, witajcie, wracamy do naszej serii Zagrajmy w Euro Truck Simulator dwa. No dobra, podjadę sobie tu po naczepę, gdyż pojedziemy zrobić kolejny rozładunek, tym razem do kolejnego nowego miasta niemieckiego za dziewięć tysięcy euro. No, trzeci poziom doświadczenia, więc dzisiaj może z piąty się nabije, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ty teraz, Dawid, gdzie jedziesz?
Ja jadę teraz z Lille do Tradax.
O. Ja.
Wiozę cysternę z benzyną, dwadzieścia jeden godzin.
Mm. No widzisz, no ja też dzisiaj, ja też teraz pierwszy raz z cysterną pojadę, widzę.
No, wartość ładunku to szesnaście tysięcy osiemset.
O, to ty już masz rozwinięte dosyć, kurde, źle podjechałem pod naczepę.
No ja bardzo mocno poszedłem w A D R-y.
Może co to jest ta A D R?
To są jakieś specjalistyczne ładunki.
Aha.
Tam chemikalia, benzyna, materiały wybuchowe chyba.
Bo widziałem właśnie. Widziałem właśnie, że tam ci gościu pisał, że A D R i że w długość trasy inwestować.
Tak, ale jak na razie nie chcę wybierać się w bardzo długie trasy, bo mnie to męczy.
No, a ja tam lubię daleko jeździć. <laughs> No dobra. Przed nami trzysta pięćdziesiąt jeden kilometrów, pięć godzin czterdzieści minut jazdy.
No ja mam do przejechania jeszcze dokładnie czterysta pięćdziesiąt osiem.
No widzisz. Okej, dobra. Skręcamy. Jedzie coś? Nie. Okej.
Trasa długa, ale myślę, że przyjemna.
Okay. A mi się ta gra podoba. Widziałem opinię niektórych ludzi, że mówią, że takie nudne i takie tam, ale kto co lubi, nie?
No tutaj jednak trzeba poświęcić bardzo dużo czasu na rozwinięcie się.
No. No, bo tu szybko to się tak nie rozwiniesz. <laughs>
Niektórzy też piszą, że, że ta gra ma małe wymagania, no ale jednak optymalizacja jeszcze nie daje rady.
No właśnie. Jak na moim sprzęcie przy Full H D mi przycina, no to coś jest nie tak, nie?
No tak.
Dlatego dzisiaj sobie obniżyłem rozdzielczość, żeby mi to też nie przeszkadzało. No i teraz właśnie widzę, że klatki się trzymają trzydzieści F P S-ów, a nie to co wcześniej. Skakało mi od piętnastu do trzydziestu w pierwszym odcinku.
No to nie fajnie.
Ano. <laughs>
No i pędzę po niemieckich autostradach.
No, ja tam czekam, aż wreszcie do Anglii pojadę. Lewą stroną trochę pojeździć. Po rondzie.
Ja się na razie jeszcze tam nie wybieram.
Nie. No właśnie, żeby tam jechać, to chyba trzeba tą długość trasy trochę rozwinąć, nie? Tam chyba to właśnie.
Nie no, tam z Niemiec już masz niektóre ładunki, nawet z innych części Europy, no ale musisz jednak trochę pojeździć, żeby to odblokować.
No wiem. No bo tu jest tak, że jak właśnie odblokujesz miasto tym bardziej na zachód, to w tym mieście możesz ładunki przewozić jeszcze bardziej na zachód, nie? No ale tu też właśnie chodzi o długość trasy, żeby odblokowywać.
Tego to ja ci nie powiem niestety.
Nie. Nie no, Kazika się pytałem, to mi mówił właśnie, że coś takiego jest. On robi po dziewięćset kilometrów już trasy. No, ja na razie największą, jaką miałem, to chyba czterysta sześćdziesiąt kilometrów.
To nie dla mnie. Ja nie lubię daleko jeździć.
No i wiesz, jak będziesz chciał rozwinąć potem bardzo mocno już swój poziom, to będziesz musiał, nie?
No tak, ale to nic ciekawego.
Ne. <laughs> A nawet bym chciał, żeby trochę dłuższe były te trasy, bo trochę to za krótko trwa jak dla mnie. Żeby się ogólnie dłużej jechało te czterysta kilometrów, co nie?
Właśnie jestem przy bramkach.
Hmm. Rozwali i ucieknij.
Te.
Ciekawe ile mandatu jest za przejechanie bez zapłaty.
Nie przejedziesz, bo są zablokowane po prostu.
Aha. Ale, ale nie da się rozwalić tej bramki? W G T A...
Wolę nie sprawdzać.
Ja w G T A kiedyś chciałem zapłacić, co nie? Jadę w czwórce i prawie bo z daleka było otwarte. Znaczy nie, zamk... Nie, poczekaj, jak to było. Nie, jakoś to było, że chciałem zapłacić, ale nie wyhamowałem i rozwaliłem bramkę i uciekłem.
No to grubo.
No. Oni mnie gonią, ja mówię, no Jezus, no sorry, no nie wyhamowałem.
<laughs>
No, a tam za rozwalenie bramki to tylko była, wiesz, jedna gwiazdka, nie? No.
A no.
Teraz tak patrzę w lusterko, to tu ledwo, ledwo i zahaczyłem gościa przy skręcie, kurde. Ale raczej prawie <laughs> było i bym zahaczył.
No jednak trzeba uważać.
No, bo za takie zahaczenie to zaraz pięćset euro i leżę. Kurde, Jezu, co tak stoisz, jedź. Da się tu trąbić w tej grze w ogóle?
Da się.
Którym?
Na H chyba.
Ha, czekaj. No fakt, jest jakieś takie bu, bu. <laughs>
Właśnie nie wiem, czy też jak kupisz dodatkowe trąbki, to czy dźwięk się zmienia.
Mhm. No, się zobaczy, nie?
Teraz mam fajną trasę, taką górzystą. Jedna część leci górą, druga dołem.
Ne.
Naprawdę fajny widok.
Ogólnie, drodzy widzowie, w pierwszym odcinku mm, to mogliście mnie oglądać, ale y, nie mogliście Dawida, gdyż miał po prostu błąd i mu się nie nagrała pewna część i postanowiliśmy, że nie będzie wrzucał, ale dzisiaj już normalnie, co nie? Dawid.
Tak, słucham.
No, <laughs> że się zamyślił chyba. Nie, bo dzisiaj normalnie już wrzucać, bo w pierwszym odcinku nie dało rady, nie?
Tak, tak, dzisiaj już normalnie.
No. No. Kurde, co on nie jedzie? Ej, jaki żal. No jedzie. Ej, kurde. A Boże, Boże, bo ja mam ciężki ładunek, on mi pod górę ledwo podjechał.
<laughs> No ja mam dość potężny silnik kupiony, siedemset pięćdziesiąt koni.
Ja tak mówię. O kurwa, ja mam trzysta trzydzieści. Z takim, takim to ja sam mogę, wiesz, mieć silnik, tylko że mój to nie ma koni, tylko kucyki mechaniczne.
<laughs> Chomiki.
Mm, chomiki. No, ja sobie w ogóle zobaczę, jak ten ładunek wygląda. Zmienię sobie kamerę na chwilę. Jezu, nie ta, nie z góry. O. O Boże, nie dziwię się, że ja tak wolno jadę. Boże, taka beczka, że nie wiem co tam jest, chyba piwo.
No co ty wieziesz w ogóle?
Nie wiem, jakąś beczkę wielką, nie wiem co to jest nawet.
O, żółtą czy jaką?
Nie, taką jasno-niebieską, taką błękitną.
No to nie wiem, sprawdź sobie na F sześć.
Że... Nazwa ładunku zbiorniki. Cel Mannheim Transinet. No, jakieś zbiorniki wywożę. Mam dwadzieścia siedem tysięcy kasy swojej. I za to dostanę dziewięć tysięcy. No to trochę już będziemy mieli. Kredyt.
No ja, ja teraz obecnie mam sześćdziesiąt osiem, ale to są głównie pożyczki, bo miałem dość duży wypadek ostatnio, awarię silnika.
No. Uch. O, no to nie fajnie.
No i musiałem wziąć kolejną część pożyczki.
Ech.
No ale teraz planuję szybko kupić trzecią ciężarówkę i zatrudnić dodatkowego kierowcę.
Aha. Ja nie mam na razie jeszcze żadnego pracownika, będzie trzeba coś sobie zatrudnić, kogoś. I zobaczymy, jak to wyjdzie, nie?
No, no.
A jak tam, Dawid, twój konkurs Call of Duty?
No, dzisiaj rozstrzygnięcie.
Dzisiaj rozstrzygnięcie. Dzisiaj się dowiemy, kto wygra.
Zobaczymy, kto będzie tym szczęśliwcą i otrzyma tą gierkę.
No. A więc jeśli chcecie, to wysyłajcie es em esy pod numerem takim, takim, o treści takiej, takiej, a wygracie takie i takie nagrody.
Wbijcie po prostu na kanał i tam jest jeden film, w którym jest opowiedziane o konkursie.
Tak jest. Macie... Tak, macie do wygrania Call of Duty Black Ops dwa, link do dema. <laughs> Link do dema, który jest płatny, piętnaście złotych na grę online.
No ale gry...
Naprawdę jest płatny?
No na gry online wszystko płatne, stary. Ja tam kiedyś chciałem demo, po... ja tam chłopie oni chcą za demo dziesięć złotych, stary, ich powaliło.
Rany boskie.
Najlepsze było to, stary, że oni chcieli dziesięć złotych do dem za demo do gry, która kosztuje chyba trzydzieści pięć. Kur...
Kiedyś demówki darmowe były na internecie.
Ale wiesz, no rozumiem, że gry online musi z czegoś zarabiać, no ale... W ogóle Jezu, my tu nie...
No niby tak, no ale bez przesady znowu.
W ogóle Jezu. No, my tu o gry online mówimy, a to jest lokowanie produktu przecież, kurde. Jeszcze nas zamkną, <laughs> jeszcze nas zamkną. Przepraszajcie, przepraszam widzowie, na koniec odcinka pojawi się żółta tabliczka lokowanie produktu.
<laughs>
Na początku też. Ty, co ja dostałem? Jakiś mandat? Gdzie? Nie. Czekajcie. Nie, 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 F pięć. A nie wiem nawet. A dobra, idziemy. Skasowały, skasowali mnie chyba dziady. Miałem dwadzieścia pięć tysięcy i mam dwadzieścia cztery pięćset. A dobra, kit z nimi.
No mnie jeszcze zostało dwieście osiemdziesiąt trzy kilometry, więc dzisiaj mam nadzieję to przejechać.
Ro. No mi jeszcze.
Bez większego uszczerbku.
Mi <laughs> dwieście sześćdziesiąt jeden. Ty, a może ja tam za ciągłą linię, bo chyba tak trochę stałem na drugim pasie, a tam ciągła linia była i chyba za to też dawają. Albo po prostu mi zaliczyła jako <laughs> jazda pod prąd. A nawet nie wiem.
Prawdopodobnie tak.
No. Niemcy, Niemcy, a takie wąskie drogi, kurde, żadną autostradą nie jadę.
No, o dziwo.
O dziwo.
Ja akurat cały czas autostradami.
No jadę cały czas taką normalną krajówką lecę, dwupasmową tylko.
Ja teraz A sześć chyba albo A osiem, nie jestem pewien.
A ja w tej chwili też nie jestem pewien, bo tabliczki nie widzę na mojej drodze, a tu nigdzie do góry nie pisze numer drogi właśnie. No. A tu można sobie nawigację wymieniać w tej grze?
Można chyba kupić jakąś deskę rozdzielczą z nawigacją, ale...
No właśnie, właśnie wiem, że ponoć te tiry mają lepsze, już wbudowane te nawigacje.
No tak, no ale w tym komputerze raczej nie zmienia ci się to jakoś stanowczo.
Mm. Mm. To jest to samo co w interfejsie gry chyba.
Tak, tak. No tylko, że z kabiny masz lepszy wygląd.
Mm.
No ale to już tylko dla pasjonatów.
A no też prawda. No zobaczymy. Jeszcze dwieście dwadzieścia osiem kilometrów mam do celu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jezu, trochę za szybko w zakręt wszedłem. A tu trochę nieuwagi się leży tirem zaraz. <laughs>
Ile ci jeszcze zostało kilometrów?
dwieście dwadzieścia jeden teraz. No.
No to cię gonię.
O, widzisz.
Ta gra w ogóle jest na multiplayer? Bo nawet, nawet nie wiem.
A też właśnie nie wiem, ale obawiam się, że nie.
<laughs> Znaczy fajnie by tak na multiplayer, że każdy jeździ po drogach, byłoby to zajebiście, wiesz, realistyczne, nie? I wiesz, między firmami na przykład ty jedziesz do mnie po ładunek, ja do ciebie, to byłoby dobre.
No tak, tylko co za serwer by to uciągnął.
No a tam już nie takie gry, takie serwery uciągały tam. Ten, no, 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 ten, no ten świat jest duży, nie?
No wbrew pozorom tu dużo danych jest.
Na pewno, nie?
No właśnie.
To jest jednolity, tu nie ma doczytywania żadnych tych, nie? O, przejeżdżam przez tory, przez tory chyba po raz pierwszy w tej grze.
No tak.
Jezus Maria. Ty, on mi stanął na torach, jaki?
<laughs>
Kurde, Jezu, ledwo wyjechałem.
Szkoda, że pociąg w ciebie nie uderzył.
Nie. No, fajnie byłoby. Jeszcze nie, nie dość, że zbiornikiem i by mnie w powietrze wywaliło, to...
Jeszcze dwieście kilometrów do celu, więc szybko to przejedziemy.
No, ja dwieście... Ja dwieście siedem, bo na torach stanąłem.
<laughs>
<laughs> Nie, jeszcze w korku przed torami stałem.
No ja teraz gonię po tej niemieckiej A cztery.
Hmm.
Dwa pasy, bo dwa pasy, ale tnie się jak nie wiem.
Nie. Mogliby też jakąś zwierzynę tak dodać. Wiesz, jedziesz sobie, to jakaś nagle sarna ci wyskoczyła i dup. I...
Mnie brakuje, że za wykroczenia policja nie goni.
<laughs> Nie. No, i że sarna ci nie wyleci i z chłodnicy nie rozpieprzysz.
<clears throat> No to już by była trochę przesada.
<laughs> A tam jedziesz sobie, tu taki, taki dzik na drodze. Sra.
No, taka ciężarówka to by go rozjechała.
A no. Jeszcze by sobie kierowca, kierowca by sobie go jeszcze wziął, to miałby dużo jedzenia.
Nic by z niego nie zostało. Ta, kiełbasy.
Ta, to miałby taki zapas, że... No, no widzicie.
Sobie zakupiłem kabi-, tabliczki do kabiny. Mam sw-, nazwę swojego kierowcy, rejestrację, więc ciężarówka troszkę podrasowana.
Mhm. Ne. A no to fajnie.
Czekam teraz tylko jeszcze na dodatkową oś i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Ja też czekam, żeby sobie coś tu ulepszyć w tej mojej ciężarówce. Choć chętnie to, żebym jakąś nową kupił.
I ty jak...
Kupowałeś już jakąś?
No mam tą jedną teraz tą co jeżdżę, co nie, to jest moja pierwsza.
No a co to w ogóle jest za model?
No, jakaś ren...
Za firma?
renówka, ale nie wiem co to. Ale słabe dziadostwo. No wziąłem sto tysięcy kredytu i właśnie trzydzieści pięć dni mam na spłatę, nie? To dziennie mi gdzieś dwa tysiące siedemset zabierają. No tam oprocentowanie nie wiem ile mam, dziesięć procent, czy piętnaście, osiemnaście, coś takiego.
Nie wiem, mnie chyba siedem tysięcy za każdym razem biorą, bo mam pięćset tysięcy pożyczki.
Ja chciałem więcej, ale mi nie pozwolili, bo za mały poziom. No pięćset tysięcy tam sobie już taką ciężarówkę kupił, że kurde. Teraz na razie dziadostwo mam. A ile?
A mnie znowu dopada mnie zmęczenie, mam nadzieję, że gdzieś tutaj na trasie będzie jakiś postój, to się prześpimy znowu.
Ech. Wtedy można.
W sumie mijałem już bardzo dużo postoi, parkingów, no ale
Mhm. Wiecie co, zatankujemy sobie, bo widzę, że mam już trzy kreski.
jak zwykle deszcz. I teraz jadę drogą A piętnaście.
Okej. Poczekaj. Dobra. Cena za diesla, euro czterdzieści sześć. Kurwa, jak drogo.
Drogo?
Nie no. Ogólnie wiesz, na grę to to jest tanio, nie? Bo my, my to chyba Niemcem jesteśmy w tej grze, nie wiem kim. <laughs> Dobra, enter.
<laughs> Nie.
Nie no, zarabiamy jak Niemcy, nie? Czekaj, aha, muszę to trzymać. Dobra. Ile litrów? No do pełna trzeba zatankować. Dobra. dwieście piętnaście litrów zalałem za trzysta.
To ładnie. Ja tankuję po sześćset ogólnie. Ostatnio chyba nawet osiemset litrów tankowałem.
Albo więcej doleję. A więcej teraz czterysta litrów. Dobra, bak pełny.
A jak obstawiasz mecz Polska-Urugwaj?
Ja? No zobaczymy jak to wyjdzie. Oczywiście jestem za naszymi, nie? Jak to wszyscy tak mówią, że zawsze przegramy z tymi dobrymi, a zawsze jest albo remis, albo wygrana. Nie no.
Szkoda, że z Anglią nam się nie udało. Choć chłopaki naprawdę dyktowali nasze warunki.
Znaczy, ja... Ja to sądzę tak, że uważam, że jeśli oni jutro zagrają tak jak z Anglią, to dwa jeden dla nas. No co, Die...
Jak zagrałem jak z Anglią, to Urugwaj nie ma szans.
No. Tak Diego...
Choć zespół też dobry.
Nie. Diego Forlan nie przyjedzie do nas, niestety.
Dlaczego? Kontuzja?
Nie wiem co tam. Nie, nie powołał go trener.
O, szkoda.
No, czyli nie zobaczymy go w Polsce u nas. Ale z drugiej strony nawet lepiej, nie? Bo jak miałby nam z trzy bramki strzelić, no to... <laughs>
No, lepiej niech w domu zostanie.
No, wiadomo. Dobra, skręcamy w lewo.
I jeszcze tylko sto kilometrów do celu.
I będzie zajebiście.
I kończymy na dzisiaj.
No. Kurde, zahaczyłem? Jezu, ty, ledwo zahaczyłem, ale nie dostałem mandatu. Jaki... <laughs> Jego pociągnąłem. Ty, ale mu się przekrzywiło cały ten. O kurde. Zobaczysz co stary, jak wrzucę to na YouTube, chłopie.
Spoko.
No teraz to...
Naprawdę w deszczu jest taka droga hamowania, że szok.
To teraz widzowie się... Trochę teraz widzowie będą mieli śmiechu ze mnie, jak zobaczą to, co zrobiłem.
Nic nowego. <laughs>
<laughs> Nie. To było spoko, co teraz się wydarzyło. Yy, dopada cię zmęczenie. Kurde, znowu zmęczony. A przecież ostatnio spałem, jak już do pierwszego odcinka robiłem trasę. To już druga trasa, znowu zmęczenie. Jest. Dobra. sto trzydzieści pięć kilometrów do celu.
Ja właśnie jestem na parkingu, ale coś nie chce mi się załączyć automat ze spaniem.
Mhm.
Więc przejadę trochę dalej na inne miejsce.
Ten sam problem, co ja wczoraj.
No niestety. Zobaczymy z drugiej strony. Trochę uderzyłem, trochę pod prąd pojechałem, no ale...
A mi się teraz spokojnie jedzie. Takimi jakimiś górskimi terenami jadę. Trasa taka na podniesieniu, na wzniesieniu.
No to fajna trasa.
No, mi się właśnie takie trasy najbardziej podobają. A właśnie już jestem na wschodzie Niemczech zaraz, to już te tereny pod Francję powoli podchodzę. A...
No twoja grafika też daje radę. Moja niestety się spaliła.
Która grafika ci się spaliła?
To, co miałem w komputerze.
Ta, no, ale ta w tą, co teraz masz nową, co miałeś?
Tak.
Tą zintegrowaną?
Nie.
Już myślałem, Boże.
Tego G T X-a.
A.
Niestety ten parking nas nie polubił, więc się nie przespaliśmy i jedziemy dalej zmęczeni.
Mm. Ja właśnie teraz w prawo odbijam na Munnheim, czyli na nasz cel docelowy. Cel docelowy. <laughs>
Miejsce docelowe.
No właśnie. Ty znowu żem ledwo wyhamował.
No teraz mnie trochę z trasą przegoniłeś pewnie.
Nie no, dziewięćdziesiąt dwa kilometry mi zostały.
No mi osiemdziesiąt cztery, to musiałeś gdzieś przystać trochę dłużej.
No ja byłem, ja tankowałem, nie? Jeszcze, jeszcze kolejki były w zapłatę.
Kolejny parking, więc tutaj chyba się prześpimy.
Mhm. A ja już dojadę. Ja już mam.
Miejmy nadzieję, że tutaj się uda.
Ja już mam dziewięćdziesiąt kilometrów, by dojechać. No, czwartek piętnasta dwadzieścia cztery w grze. Półtorej godziny, za półtorej godziny dowieziemy paczkę całą, przesyłkę. Mnie to się wydaje, że może jakieś mleko wiozę albo co, bo tak wygląda. Nawet nie wiem.
Chyba na tych małych parkingach nie można nocować ciężarówkami, bo coś nie chce mi aktywować tego.
Nie wiem, ja to, ja to poszedłem spać i cały parking zablokowałem naczepą.
Ale zobaczę jeszcze inne miejsce.
<laughs>
O, tutaj dało radę, więc tutaj się prześpimy. Jednak musisz wjechać na miejsce, gdzie jest typowo parking dla ciężarówek.
Mhm. Teraz jakimiś serpentynami będę jechał, u, trzeba zwolnić. Kurde, ile, ty jakie zakręty teraz będę miał.
No a u mnie znowu tradycyjnie noc.
Ty jakie zakręty teraz będę miał. A ja tam lubię w nocy jeździć. Podoba mi się.
No u mnie trochę ciężko.
Ne.
<laughs> Choć naprawdę wolę jeździć w nocy niż w dzień.
No widzisz.
sześćdziesiąt osiem kilometrów. Za chwilę będziemy na miejscu.
Mm. Ja jeszcze sześćdziesiąt siedem. No, czyli tak razem prawie dojedziemy.
Zależy, kto szybciej zaparkuje.
No też prawda.
I czy będą korki w mieście.
No.
Jak na razie jest w miarę.
Zobaczymy, jak mi dzisiaj ten głos wyjdzie, bo do pierwszego odcinka to była tragedia totalna. I już przestałem nagrywać Frapsem. Teraz nagrywam Audacity. No, więc zobaczymy, jak to będzie.
No zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy. Kurde, ty. Ej, stary, ledwo wyhamowałem. Prawie, stary, bym w tych drzewach, bym się szybciej w mieście znalazł.
Jednak czuć ten ładunek, nie?
No, jak się ma ciężki ładunek, to na serpentynach trzeba uważać. Ty.
Nie tylko na serpentynach. Od razu droga hamowania się zwiększa.
No ogólnie, jeszcze... No, stary deszcz mi zaczął padać. W burzę wjechałem.
No to zobaczysz, jak się teraz pojedzie.
Zmęczony, burza, serpentyny i jeszcze ciężki ładunek. Cztery w jednym.
Bardzo ci dobrze.
<laughs> To jest stary seryjna, to muszę już wolno jechać, muszę. Ty, wycieraczki gdzie się włączało?
Na P.
Na P, A P, no. A to można szyb szybciej? Czy są różne tryby, czy tylko jest jeden?
Nie, tylko jeden.
Mhm. Też jeszcze ręką przetrę.
<laughs>
<laughs>
No ja zaraz będę na miejscu, bo już jestem na obwodnicy miasta.
No.
Właśnie teraz zjeżdżam.
No ja też już właśnie wjeżdżam powoli do miasta. No jeszcze nie tak szybko, czterdzieści jeden kilometrów.
No mi zostało sześć.
A no widzisz, szybciej byłeś. Ty oszukujesz, przez pola jechałeś.
Tak, tak.
<laughs> No.
Przeniosłem ciężarówkę.
A no widzisz.
Planuję właśnie zmienić swój pojazd na jakąś skanię, ale to zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mhm. Ja też chciałem skanie. O, nad, nad autostradą właśnie przejechałem. Mostem do góry. Nad, nad niemiecką autostradą i Frankfurt mamy w prawo.
No to fajnie.
O, Frankfurta muszę zawitać kiedyś w tej grze.
Jedź, jedź.
No. Ja to się... Chciałbym właśnie auta tu. Czy da się lawetą jechać?
To znaczy możesz przewozić różne auta.
Znaczy, no właśnie o to mi chodziło, nie? Te co auta wożą. Podoba mi się. Bo to w tej grze chyba jest prawie cały rodzaj, chyba wszystki rodzaj tych przewozów, nie?
A tego to ja ci nie powiem. Ale myślę, że tak.
Ale na, na pewno większość.
No tak. Jak widać, przekrój ładunków jest bardzo duży w menu wyboru.
Mm. Mm.
<clears throat>
Noż mi tak nie ziewaj, bo ja zaraz zacznę ziewać. <laughs> Jeszcze z jakimś tirem teraz wlokę trochę. pięćdziesiąt jadę. Już spada deszcz nawet. Dobra, skręcamy w prawo do Mannheim, do którego nam zostało już dwanaście kilometrów.
No i mój ładunek został dostarczony.
No ja już za chwilę będę.
Dostałem bonusy za niebezpieczną dostawę.
Mhm.
Wynagrodzenie podstawowe. No i ogólnie sześćset dziewięćdziesiąt dwa punkty doświadczenia.
No mi dziewięć kilometrów zostało. Teraz już siedem.
No to działaj, działaj.
Teraz już sześć. O kurde, jak to szybko leci.
Ja sobie przejdę do menadżera firmy. Może będzie jakiś lepszy kierowca.
Mhm.
To go zmienimy.
Mannheim, no malutkie miasteczko, do takiej wsi wjechaliśmy i... No, odkryto miasto Mannheim. Ja sobie jeszcze, jeszcze zanim skończę film, to sobie punkt dodam doświadczenia, bo na pewno teraz mi czwarty poziom wbije się.
Dodaj, dodaj.
No, myślę nad czym, ale chyba na długość trasy teraz dodam.
To już ty musisz sobie wybrać.
No.
Zgadnij, jaki kierowca jest u mnie dostępny.
Nie wiem.
Manuel.
Manuel, o patrz. Ty to ja. Tylko bez litery E. Ty, ku... Ty, ale żem szybko wjechał na podwórko. <laughs> Na podwórko.
Podwórko.
<laughs> Na podwórko.
Lol.
Na podwórko. Dobra, szybko. Okej. Zlecenie wykonane doskonale. dziewięć tysięcy trzysta zarobiłem.
No to brawo.
No i poziom czwarty. Ale jeszcze na wicusz. Dobra. Co teraz dodajemy? A D R. Przewóz niebezpiecznych dóbr wymaga świetnie wyszkolonych profesjonalistów. A dobra, może w to A D R pójdziemy. No dobra. Jeszcze sobie tu zobaczę. Zasypiam już. Zapiszę sobie na pewno już grę. Okej.
Myślę, że będziemy już kończyć na dzisiaj.
No, też już kończymy. Ja mam czwarty poziom, dwa i pół tysiąca przejechane. A ocena zero osiem, nie zmieniła mi się, nie wiem czemu.
O nie wiem, mnie dopiero teraz wskoczyło na trzy i pół.
Mhm. trzydzieści trzy, trzydzieści trzy tysiące mam kasy w tej chwili.
No ale to nic. Na dzisiaj możemy kończyć. Dzięki za oglądanie.
No.
Trzymajcie się.
No, ja tak samo dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków serii Zagrajmy w Euro Truck Simulator.
Nara.
Cześć!